Dzień dobry, witam Was w świątecznym vlogu, wielkanocnym vlogu. Zaczynamy ten dzionek. Ja dopiero co wstałam. Mąż już się krząta w kuchni. Jasmine jeszcze chyba śpi, ale jak usłyszę, że mąż coś robi w kuchni, to zaraz się przebudzi. Więc zaczynamy ten dzień. Dzień dobry.
아빠 어디 갔어?
화장실.
아빠 어디?
잘 잤어?
어, 언니 봐봐.
초코우유? 응.
왜 나무 이거 왜 혼자 빰빠.
아빠 초코우유 만들게요. 기다려. 오케이? Właśnie przyszły nam zakupy na święta dość e, nietypowe, ponieważ w tym roku jako tako świąt nie będziemy robić, ale to zaraz wam powiem dlaczego. Pomocnik mi, pomocnik mi tu pomaga. Dasz radę? W pierwszej była taka cebulka duża. Tu, tutaj mamy masło,
따뜻해 아니야? 또 떼디.
hem, szyneczkę mamy,
응. 조금 이거 차가워.
ser żółty.
이거는 치즈.
Mm. W drugiej mamy sałatę, pomidory,
엄마.
o, mąkę,
엄마 우리 이거 냉장고 넣을 거예요.
ser żółty
엄마 우리 이거 냉장고.
i ja-, jajeczka w sosie sojowym.
엄마 우리 이거 냉장고 넣어도 돼요?
Mhm, możesz wsadzić do lodówki. Tak jak już mm, wspomniałam, w tym roku a, nie będziemy jako tako spędzać świąt wielkanocnych. Nie, mm, nie będzie wielkich przygotowań, posiłków i tak dalej, z tego względu, że od kilku dni ja się po prostu źle czuję, więc wiadomo, nic na siłę nie będę robić. Myślę, że to jest spowodowane pogodą, jaką mamy na zewnątrz, bo w tym roku wiosna robi sobie jakieś żarty. Ale a dzisiaj A będziemy jechać do Daejon na taką właśnie, mimo że jest sobota, to sobie właśnie zrobimy taką wycieczkę do Daejon o, wielkanocną. No i jutro po prostu rano śniadanko wielkanocne sobie zjemy, jakieś jajeczka w majonezie, kanapeczki właśnie z szyneczką, z pomidorkiem i tak dalej, i tak dalej. Także mam nadzieję, że będzie ok. Jasmine, chodź tu. <laughs> Kotek? Kojani? <laughs> Jasmine, dzień dobry.
진짜배. 아빠는 진짜배 아빠.
Mała pomocnica pomaga wynosić śmieci.
아빠 우리 다 닫아.
안녕하세요.
망망. 망망.
Dojechaliśmy do Daejon na takie piękne jeziorko i idziemy sobie pospacerować.